Agnieszka wylewa sobie coś na włosy, żeby ładnie wyglądać. Na śniadanko będzie jajecznica, Aga właśnie smaży, a ja noszę wszystko na stół tam.
Zjemy na dworzu, bo dzisiaj nie pada, to bardzo fajnie. Lubimy sobie usiąść gdzieś na ławeczce. Ja nie wiem, czy ja chcę chlebek, ja chyba wezmę tylko sobie jajka i troszkę warzyw.
Tak, od razu.
A my, kochani, podjechaliśmy kawałek, żeby gonić słońce i zatrzymaliśmy się na obiadek. Dzisiaj mamy spaghetti bolognese i suróweczkę.
Jest lepiej.
Zobaczcie, jak mamy ładnie. Możemy sobie zjeść obiadek, tak myśleliśmy z 2 godzinki, może 3 posiedzimy.
A może do rana.
A może do rana. Zobaczymy, jak nam tu będzie. I teraz czas na kawkę. Tak oto dotarliśmy dzisiaj do Timrå. Jedziemy za słońcem. Timrå to jest miejscowość, która znajduje się blisko Sundsvall. To jest na górę od Sztokholmu. To jest nasze Morze Bałtyckie. Piotrek teraz rozkminia, gdzie jesteśmy dokładnie.
Gdzie jesteśmy?
On musi wszystko wiedzieć. Tam jest miasto, tu jest miasto, tu jest wyspa. Uciekły, jak mnie zobaczyły.
Zobaczcie, jak tu jest sucho, trawa wypalona. Nie wiem, kiedy tu ostatni raz padało.
Przeszłam się jeszcze na krótki spacerek tutaj. A tutaj sobie stoimy, zobaczcie. I to jest dosłownie parę metrów od morza i tam z samochodu mamy ścieżkę do morza i do nabrzeża. Witajcie, kochani, dzisiaj jesteśmy w Sundsvall i małe zakupy zrobiliśmy, potrzebowaliśmy tam kable, nie kable takie, nie?
A
A gaz kupiliśmy, takie rzeczy i w sumie dzień zleciał, później na obiad poszliśmy. A tu jest widok z wieży widokowej z Sundsvall Nora,
wieża jest tam.
z tarasu z Norra Berget. Jakieś imprezy są chyba, no.
Jakieś imprezy są, no. Trzeba tam podjechać.
Musimy podjechać, zobaczyć. Idziemy na wieżę? Spójrzcie, ile schodów na tej wieży, zobaczymy. I tam do góry idziemy. Zobaczymy. Piotrek nie chciał wejść, ale może teraz wejdzie. Windy chciał. Ale windy nie ma. I teraz jak się wdrapiemy wejdziemy na te schody na górę, na wieżę widokową, to będziemy 162 metry nad poziomem morza. To lecimy?
Na główkę można skakać.
Można. Z tarasu widokowego rozciąga się piękny widok na panoramę Sundsvall. Jest mglisto, ale pomimo to jest widok bardzo ładny.
Idzie.
Chciałam Wam jeszcze pokazać, jak z góry dobrze widać, ile tu jest w mieście zieleni.
Witam wszystkich. Jesteśmy w Sundsvall, mieście położonym około 400 km na północ od Sztokholmu. Miasto leży w Zatoce Botnickiej. Idziemy, gdzieś tam muzyka gra. Idziemy za tą muzyką.
Trafiliśmy na koncert na rynku w Sundsvall. Idziemy zwiedzać miasto.
Aga lubi oglądać wszystkie fontanny. Ona do wszystkich fontann idzie.
Prawdę mówiąc, nie spodziewaliśmy się, że Sundsvall to takie przyjemne i ładne miasto.
Zobacz, Aga, ogródki pełne ludzi. Jedzą o tej godzinie, a my mówimy, że nie można jeść.
Wiecie co, a my znaleźliśmy jakiegoś bezdomnego psa. Jakie to dziwne w Szwecji. O, moje kochanie go głaszcze, zobaczcie, jaki fajny psiunek. Widzicie?
Tam autostrada jest, nie pamiętam jaki numer. Jest pole kempingowe przy samym porcie. Smok wawelski.
Zobaczcie.
O, albo tamten.
Kiedyś ktoś powiedział, że faceci to duże dzieci.
Ty, ten basen ma.
O, patrz, skocz i kąp się. Chodź. Chodź, moje dziecko, chodź. Jestem pozytywnie zaskoczona tym miastem. Naprawdę, naprawdę bardzo fajne.
W całym mieście są smoki. W calutkim. I tam chyba następny. No. I tam jeszcze dalej jest smok. I kolejny smok. A ten jak się schował, ten jak się schował. No. I tutaj następny. I nawet panowie policjanci porządku pilnują.
I wieczorną porą żegnamy Sundsvall i kierujemy się do Gävle, ale dzisiaj nie dojedziemy. Dzisiaj jedziemy kawałek.
Tak.
I odpoczniemy sobie.
Taki film.
Dzień dobry wszystkim. Spójrzcie, jaki mamy dzisiaj piękny poranek. Czas na śniadanko.
Taka miejscówka za tym się zrobiła, do spania. I zboże?
Nie wiem. Wygląda tak. No to bez zboże. Samo się może zasiało, wiesz? Owies czy coś, to ja nie znam się. Albo pszenica, coś tam to jest. No to zboże jest, to wygląda tak. Spójrzcie, w Szwecji też mamy piaskowe plaże. I słońce. Pokaż, gdzie spaliśmy dzisiaj. Idziemy zrobić kawkę i śniadanko. Spójrzcie, jakie piękne plaże są też w Szwecji.
I piaskowe, nie?
Piaskowe, tak. Później zjemy śniadanie, to pokażemy i wypijemy kawkę.
Tego się nigdy nie spodziewałem.
A może tam kawkę gdzieś sobie wypijemy, zobaczymy.
Aga robi kawkę. No tu moje kanapeczki, znaczy się bułka. Czarna oczywiście. No ciepło.
A my dzisiaj obiadek w takiej scenerii. Zgłodnieliśmy już troszkę. Dzisiaj był co prawda tylko odgrzewany, bo mieliśmy. Ale przyjemnie będzie się jadło. Słoneczko świeci, wiaterek wieje. Jest fajnie.
Kochani, obiadek dzisiaj.
No, przyjechaliśmy tutaj, jesteśmy w tej chwili około 350 km na północ od Sztokholmu. Powiem szczerze, że nigdy tu nie byłem w tych regionach i trochę jestem, może nie w szoku, ale tak nie wiedziałem, że tu takie życie jest. Myślałem, że sobie bardziej te wyobrażałem, że takie są klimaty bardziej, nie wiem, syberyjskie albo ten.
No.
Ale wczoraj ten miasto Sundsvall nas zaskoczyło. Zobaczcie, tutaj można wjechać samochodem. Jesteśmy dosłownie 20 metrów od plaży. No tak, jeśli ktoś chce cały urok tego van life'u tutaj w Szwecji.
Bo to nie jest jedyne miejsce, takich miejsc jest bardzo dużo w Szwecji.
Nie, to, no, to co kawałek takie miejsca są. Nie? Szczególnie na tym wybrzeżu.
Jeśli szukasz spokoju,
Bo Westkusten tam koło Göteborga, tam Fjällbacka, Smygen, tam jest bardzo turystyczne, nie? Lysekil, tam jest masa turystów i tam już jest gorzej z tym. Ale tu, no, a tutaj to, zobaczcie.
Zdrowiska tutaj inne, nie?
Tak samo okolice Karlskrony, sama Karlskrona może jest turystów, nie? Ale już obok możecie jechać, parkować, stać.
Zgadnijcie, co będziemy robić. Przeszłam się kawałek koło tej plaży i wiecie, co będziemy robić teraz? I okazało się, że tu jest bardzo dużo jagód. No i Piotrek złapał już wenę, żeby nazbierać pojemnik. Więc zbieramy.
Zbieraj też.
Ja zbieram też, oczywiście. Zobaczcie, 5 minut i z Piotrem nazbieraliśmy pojemniczek jagód. Ale jakie duże, piękne one są. Kościół na środku.
No taki wielki kościół.
Widać go z daleka, na górce stoi, nie?
No.
Zobaczcie, następny kościół. Nic dookoła prawie nie ma, taki sam podobny jak tamten, co widzieliśmy wcześniej.
Pole.
W drodze do Gävle stanęliśmy na tak zwanym Rastplacu i chciałabym Wam pokazać przykładowy parking Rastplatz, jak to wygląda. I zobaczcie, to jest tak zorganizowane fajnie, że blisko jest miejsce też do kąpieli, jest zrobione miejsce do odpoczynku. I tak jak w większości miejsc w Szwecji na odpoczynek czy wędrówkę, zobaczcie, tutaj są stoliki i tutaj jest też miejsce, żebyście sobie pogrillowali, jak macie ochotę. I tak oto dotarliśmy do Gävle. Jest to miasto położone 175 km na północ od Sztokholmu i leży nad Zatoką Botnicką. Jest najstarszym miastem Norrland. Prawa miejskie otrzymało już w 1419 roku. Gävle to stare miasto przemysłowe, które dziś kojarzone jest z fabryką kawy Gevalia, ponieważ Gevalia to łacińska nazwa Gävle.
Aga zobaczyła fontannę, jak zwykle leci. Wszystkie fontanny ona ogląda.
Fajnie, nie?
A tu Aga odkryła drugą fontannę.
Niestety kościół zamknięty, chcieliśmy zobaczyć w środku, ale nie da się. Ale z zewnątrz jest bardzo ładny, prawda?
Kościół Marynarzy. Tak się nazywa.
Tutaj wszystko takie wydaje się w środku betonowe. Jak mówiłam wcześniej, że dużo miast ma zieleni, też tu próbują gdzieniegdzie, ale takie betonowe jest. Jak idziemy, to jest sam beton, nie?
Ten budynek, co widzieliście poprzednio, to jest najstarszy budynek Straży Pożarnej Szwecji.
Z 1889 roku.
Miasto Gävle nie urzekło nas jakoś specjalnie. Ruszamy dalej. A tu nasza vanlife'owa miejscóweczka na kąpielisku w Marma. Ciepły, spokojny wieczór. I to by było na tyle w tym odcinku. Dziękujemy Ci, że jesteś i zapraszamy na kolejne. Do zobaczenia!